Lila i marzenie o śniegu. W dalekiej krainie, gdzie słońce zawsze świeciło, a niebo było bezchmurne, mieszkała dziewczynka o imieniu Lila. W jej świecie nigdy nie padał śnieg, a zima była tylko opowieścią, którą można było usłyszeć od innych. Lila, podobnie jak inne dzieci w jej krainie, słuchała na dobranoc bajek o śniegu, zjeżdżaniu na sankach i lepieniu bałwanów. Tutaj nie było ani mrozu, ani śniegu. Drzewa pozostawały zielone przez cały rok, a kwiaty kwitły nawet w grudniu. Lila codziennie patrzyła na niebo i marzyła o białym puchu, który spadałby z chmur, pokrywając ziemię jak kołderka. Opowiadała o tym rodzicom i przyjaciołom, ale oni śmiali się z niej, mówiąc, że to niemożliwe. Zima u nas nie istnieje, mówili. Ale Lila nie mogła zapomnieć o swoim marzeniu. Chciała znaleźć się w miejscu, w którym pada śnieg. Każdego dnia biegała po łące, wśród drzew, zastanawiając się, jak to jest biegać wśród płatków śniegu. Czasem zamykała oczy i wyobrażała sobie, że wchodzi na górkę i zjeżdża na sankach, czując wiatr we włosach i śmiech w sercu. A potem, po długim dniu zabawy, lepiła w myślach ogromnego bałwana, któremu nakładała marchewkowy nos i guziki z kamyków. Pewnego dnia, kiedy Lila szukała na łące najpiękniej pachnących kwiatów, do jej uszu dobiegły dziwne dźwięki. Przypominały delikatny szmer wiatru, choć były dużo bardziej intrygujące. Lila zatrzymała się i nasłuchiwała. Zza drzew wyłoniła się postać pięknej kobiety o złotych włosach. Wyglądała jak wróżka z książeczek Lili, choć miała na sobie niecodzienny jak na wróżkę strój. Była odziana w gruby, wełniany płaszcz i zmierzwioną pelerynę, a w rękach trzymała wielką torbę. Witaj, mała, powiedziała z uśmiechem. Czy wiesz, że w twojej krainie nie ma śniegu, bo nie wierzysz w magię? Lila spojrzała na nią zdziwiona. Nie miała pojęcia, o co tutaj chodzi. Wierzysz w magię? Zapytała ponownie wróżka, siadając na kamieniu obok niej. Lila pomyślała chwilę, bo nigdy wcześniej nie zastanawiała się nad tym. Wierzyła w marzenia. Wierzyła, że wszystko może się zdarzyć, jeśli tylko bardzo się tego pragnie. Więc odpowiedziała, patrząc w oczy wróżki. Tak, wierzę w magię. Wróżka skinęła głową, a potem otworzyła swoją torbę. Z torby wysypał się blask, a z tego blasku wyłonił się ogromny, skrzący się płatek śniegu. Był delikatny i piękny, jakby stworzony z kryształów. Widzisz ten płatek? Zapytała wróżka. To jest czarodziejski płatek śniegu. Jeśli naprawdę uwierzysz w magię, może on przynieść śnieg do twojej krainy.
Lila patrzyła na płatek z zachwytem, ale też z pewnym niepokojem. Naprawdę? Zapytała cicho. Tak, odpowiedziała wróżka, ale musisz być gotowa, by podjąć wyzwanie. Czasami marzenia mogą wymagać odwagi. Lila zamyśliła się. Wiedziała, że to jej szansa. Szansa, by zobaczyć śnieg, by przeżyć przygodę, o której marzyła od zawsze. Wzięła głęboki oddech i patrząc na wróżkę powiedziała: Jestem gotowa. Chcę zobaczyć śnieg. Chcę poczuć go na swojej skórze. Wróżka uśmiechnęła się szeroko. Więc ruszaj w stronę góry za lasem. Tam znajdziesz bramę do świata, gdzie śnieg nie przestaje padać. Ale pamiętaj, śnieg to tylko początek. Czeka cię tam wiele wyzwań. Jeśli jesteś już gotowa, wyruszaj. Lila pobiegła w stronę lasu, pełna nadziei, ale także trochę zaniepokojona. Góra była daleko, ale ona była pewna, że jeśli uda jej się tam dotrzeć, spełni swoje marzenie. Wróżka zniknęła, pozostawiając po sobie jedynie delikatny zapach mroźnego powietrza. Wędrowała przez las, który z pewnością krył wiele tajemnic. Złote promienie słońca prześwitywały przez korony drzew, a dźwięki natury były spokojne i kojące. Lila czuła, że to, co ma się zdarzyć, jest czymś wyjątkowym. Gdy dotarła do podnóża góry, zauważyła, że droga staje się coraz bardziej stroma, ale nie bała się. Każdy krok zbliżał ją do celu. W końcu, po długiej wędrówce, dotarła na szczyt. Na szczycie góry była brama. Była to ogromna, stara brama z drewna, pokryta lśniącym mchem i tajemniczymi runami. Lila stanęła przed nią i poczuła, jak jej serce bije szybciej. Zatrzymała się na chwilę, aby zebrać myśli. Wiedziała, że to może być moment, który zmieni wszystko. Brama otworzyła się cicho, jakby czekała na nią. Lila weszła do środka i zobaczyła przed sobą ogromną, śnieżną krainę. Wszystko było białe: ziemia, drzewa i powietrze. Z nieba spadało tysiące śnieżnych płatków, tworząc wspaniałą, miękką pokrywę. Lila zanurzyła ręce w puchu, czując, jak chłód wnika w jej skórę. Nigdy nie czuła czegoś takiego, jakby cała ziemia była wypełniona magią. Z radością wybiegła na otwartą przestrzeń. Na szczycie niewielkiej górki zauważyła sanki, które najwyraźniej czekały właśnie na nią. Wspięła się, więc czym prędzej chwyciła sanki i zjechała w dół, zanosząc się od śmiechu. Wiatr świstał w jej uszach, a serce biło jej z radości. Potem wzięła duży kawałek śniegu i zaczęła lepić bałwana. Wkrótce bałwan miał węgielkowe oczy, marchewkowy nos i kapelusz z gałęzi.
Lila stanęła obok swojego bałwana, rozglądając się wokół. Odczuwała ogromną radość, kiedy słyszała, jak śnieg skrzypi pod jej stopami. To, co widziała, było jak sen. Wszędzie dookoła rozciągała się biała przestrzeń, a niebo było pełne migoczących gwiazd, które odbijały się w białych płatkach śniegu. W tej chwili Lila poczuła, że spełnia się jej najpiękniejsze marzenie. Ale czuła także, że to nie koniec jej przygody. Nagle usłyszała cichy głos, który przywołał ją do siebie. Obróciła się i zobaczyła postać, która zbliżała się do niej. Była to kobieta, wysoka i pełna spokoju, ubrana w długą, śnieżno-białą suknię, która lśniła jak lód. W rękach trzymała misterną koronę z kryształków lodu, a jej oczy błyszczały jak najjaśniejsze gwiazdy. „Witaj, Lila”, powiedziała kobieta, a jej głos był jednocześnie łagodny i stanowczy. „Jestem królową zimy. Znalazłaś się w krainie, gdzie wszystko jest możliwe, ale ta kraina ma swoje zasady. Pojawiłaś się tu nie tylko dlatego, by zobaczyć śnieg, ale by stawić czoła wyzwaniom, które tylko prawdziwy marzyciel potrafi pokonać. Lila patrzyła na nią z zachwytem, ale także z lekkim niepokojem. Jakie wyzwania? Zapytała. Królową zimy uśmiechnęła się tajemniczo. Pierwsze wyzwanie czeka na ciebie za lasem. Tam, na granicy krainy, znajdziesz trzy magiczne drzewa. Każde drzewo postawi przed tobą pytanie. Odpowiedz na nie mądrze, a kraina stanie przed tobą otworem. Jeśli się poddasz, będziesz musiała wrócić do swojej krainy, a śnieg zniknie na zawsze. Lila poczuła, jak napięcie rośnie. Wiedziała, że nie może zrezygnować. Jestem gotowa. Zrobię wszystko, by poznać tajemnicę tej krainy. Królowa zimy skinęła głową. Idź, Lila. Pamiętaj, że odpowiedzi na pytania szukaj w swoim sercu. Lila ruszyła w stronę lasu, który wydawał się być coraz bardziej tajemniczy. Drzewa były ogromne, ich gałęzie wznosiły się ku niebu jak wielkie ramiona, a na ziemi leżała gruba warstwa śniegu, który skrzypiał pod stopami dziewczynki. Wkrótce zauważyła pierwsze drzewo. Było olbrzymie, o pniu pokrytym złotymi liśćmi, które lśniły w świetle księżyca. Podeszła do niego ostrożnie. Drzewo poruszyło gałęziami, a z jego wnętrza wyłonił się głos, niski i ciepły, jak szum wiatru.
Oto moja zagadka. Posłuchaj uważnie, powiedział głos. Kto potrafi widzieć sercem, ten pozna prawdę. Jak nazywa się pierwszy krok do spełnienia marzenia? Lila stanęła w miejscu i zamyśliła się. Czy powinna odpowiedzieć logicznie? Zamyśliła się, próbując znaleźć odpowiedź. Po chwili przypomniała sobie słowa królowej zimy. Miała kierować się sercem. I nagle odpowiedź przyszła jej do głowy. Pierwszy krok do spełnienia marzenia to uwierzyć, że jest możliwe. Odpowiedziała głośno, czując, że to jest właściwa odpowiedź. Drzewo zadrżało, a złote liście zaczęły delikatnie opadać na ziemię, tworząc malowniczą złotą ścieżkę. Głos drzewa odpowiedział: Masz rację, Lila. Wiara to pierwszy krok do spełnienia marzenia. Przejdź dalej. Lila poczuła, jak jej serce rośnie z radości. Pierwsza zagadka była już za nią. Pomyślała, że jeśli uda jej się rozwiązać kolejne, zbliży się do celu. Ruszyła więc dalej. Po kilku minutach dotarła do drugiego drzewa. Było ono inne niż poprzednie. Miało gałęzie pokryte srebrnym śniegiem, który nie topniał, a w jego cieniu czuło się chłód. Z jego pnia wyłonił się głos, tym razem chłodny, jak wiatr w zimowy dzień. A ty, mała marzycielko, co powiesz na to? Z czego powstaje świat, który widzisz? Jakie jest jego najgłębsze źródło? Lila poczuła, jak serce bije jej szybciej. To pytanie było trudniejsze. Co oznaczało to pytanie? Pomyślała o wszystkim, co do tej pory widziała w tej zimowej krainie. I przypomniała sobie, jak kiedyś marzyła o śniegu, jak wyobrażała go sobie, nim go zobaczyła. Więc odpowiedź była już dla niej jasna. Świat powstaje z marzeń. Marzenia dają mu życie, odpowiedziała z przekonaniem w głosie. Drzewo zaświeciło srebrnym światłem, a śnieg z jego gałęzi zatańczył wokół Lili w radosnym wirze. Brawo, Lila! Marzenia są korzeniami tego, co istnieje. Masz rację. Przejdź dalej. Lila uśmiechnęła się do siebie. To było takie proste. Zrozumiała, że każdy krok przybliża ją do prawdziwej magii tego miejsca. Ruszyła w stronę ostatniego drzewa. To drzewo było zupełnie inne od poprzednich. Miało czarne, gładkie gałęzie, a wokół niego unosiła się tajemnicza mgła. Głos, który usłyszała, był głęboki i poważny. A ty, dziecko marzeń, jakiego klucza potrzebujesz, by otworzyć bramę do swojego serca? Co jest najważniejsze w życiu?
Lila zastanawiała się przez chwilę. Ostatnia zagadka była trudniejsza, ale po chwili przypomniała sobie wszystko, czego się nauczyła. Co sprawia, że serce rośnie, a marzenia się spełniają. Czuła, że odpowiedź leży w prostych rzeczach. Najważniejsze w życiu jest miłość. Miłość i przyjaźń. To one sprawiają, że marzenia stają się rzeczywistością. Odpowiedziała cicho, ale pewnie. Drzewo rozbłysło jasnym światłem, a mgła wokół zniknęła. Tak, miłość to klucz, który otwiera wszystkie drzwi. Masz wszystkie odpowiedzi, drogie dziecko. Lila z radością spojrzała na ostatnie drzewo, które teraz zaczęło się rozpływać w powietrzu, pozostawiając za sobą tylko migoczące światła. Cała kraina zaczęła się zmieniać, jakby rozkwitała na nowo. Śnieg padał jeszcze intensywniej, a Lila poczuła, jak jej marzenie staje się rzeczywistością. I tak Lila, przechodząc przez te wszystkie zagadki, wiedziała, że nie tylko zobaczyła śnieg, ale również odkryła głębszy sens swojej podróży. To była prawdziwa magia. Dziewczynka stała w zachwycie, obserwując zimową krainę, która teraz zdawała się być jeszcze bardziej magiczna niż kiedykolwiek. Śnieg, który spadał z nieba, nie tylko otaczał ją białą kołderką, ale zdawał się pulsować w rytm jej serca. Zimowy krajobraz rozciągał się po horyzont, a w powietrzu czuć było lekki zapach mroźnego wiatru. Wydawało się, że niebo samo rozświetla się radością, którą Lila nosiła w sercu. Każda zagadka, każde drzewo, każda odpowiedź przybliżyły ją do czegoś większego, czegoś magicznego. Lila wiedziała, że nie tylko poznała tajemnicę tej krainy, ale także odkryła coś ważnego o sobie. W tej białej krainie znalazła swoją własną moc, moc marzeń, wiary, miłości i przyjaźni. Ale to nie koniec przygody. Królowa Zimy, którą spotkała na początku swojej podróży, ponownie pojawiła się przed nią, unosząc się w powietrzu. Jej biała suknia lśniła w świetle śniegu, a korona z lodowych kryształków połyskiwała, jakby składała się z tysiąca błyszczących gwiazd. Gratuluję, Lila, powiedziała królowa Zimy, a jej głos był pełen dumy. Pokazałaś nie tylko odwagę, ale także serce, które potrafi dostrzegać magię nawet w najbardziej zwyczajnych rzeczach. Teraz, gdy rozwiązałaś zagadki, kraina otworzyła przed tobą swoje najgłębsze tajemnice. Ale jest jeszcze jedno wyzwanie, ostatnie, którego musisz się podjąć, zanim naprawdę staniesz się częścią tej zimowej magii.
Lila spojrzała na nią z zaciekawieniem. Co muszę zrobić, królowo zimy? Musisz odpowiedzieć na jedno ostatnie pytanie, odpowiedziała królowa zimy, a jej oczy błyszczały mądrością. Chociaż widziałaś już śnieg i poczułaś jego magię, prawdziwa magia nie polega tylko na tym, co widzimy. To coś, co czujemy w środku, czego nie da się opisać słowami. Więc zapytam cię, jaką prawdziwą magię odkryłaś w sobie podczas tej podróży? Lila zamyśliła się przez chwilę. Wszystko, czego doświadczyła, widok pierwszego płatka śniegu, uczucie zimowego wiatru na twarzy, rozwiązanie zagadek, to były magiczne chwile, ale czuła, że najpiękniejsza magia była w niej samej. Zrozumiała, że nie chodziło tylko o to, by zobaczyć śnieg, jeździć na sankach czy lepić bałwana. Chodziło o odkrycie, że magia zaczyna się w sercu i że każdy z nas, jeśli tylko szczerze w coś uwierzy, może urzeczywistnić swoje marzenia. Prawdziwa magia, królowo zimy, to wiara w siebie i w swoje marzenia. To miłość, która nas prowadzi i przyjaźń, która daje siłę. Odkryłam, że magia nie jest czymś, co dzieje się tylko na zewnątrz. To, co najpiękniejsze, jest w nas samych, w naszej wierze, w naszych marzeniach i w tym, jak dzielimy się nimi z innymi. Królowa zimy uśmiechnęła się ciepło, a wokół niej zaczęły unosić się maleńkie śnieżynki, jakby ta odpowiedź wyzwalała prawdziwą moc w tej zimowej krainie. Masz rację, Lila. Magia to nie tylko to, co widzimy, ale to, co nosimy w sercu. I to serce czyni nas prawdziwymi czarodziejami. Dziękuję, że pokazałaś mi tę prawdę. Zanim Lila zdążyła odpowiedzieć, poczuła, jak śnieg wokół niej zaczyna się zmieniać. Zamiast gęstniejącego puchu, który pokrywał całą ziemię, zaczęły opadać na nią delikatne płatki śniegu, a każdy z nich był inny. Jakby każda chwila, każdy moment tej podróży stał się częścią tej niezwykłej krainy. Czuła, że nie tylko ta kraina zmienia się dzięki niej, ale także ona sama. Wtedy, ku jej zdumieniu, królowa zimy wyciągnęła rękę w stronę Lili i powiedziała: Zasłużyłaś na to, by stać się częścią tej krainy. Weź ze sobą kawałek tej magii. Zawsze będziesz mogła wrócić do tego miejsca, kiedy tylko zapragniesz. Wystarczy, że zamkniesz oczy i uwierzysz w to, co naprawdę ważne.
Lila zamknęła oczy i poczuła, jak magiczna energia przepływa przez jej ciało. Przez chwilę miała wrażenie, że sama staje się częścią tego zimowego krajobrazu, otoczona śniegiem, ale też pełna ciepła i radości, które niosła w sercu. Gdy otworzyła oczy, królowa zimy już zniknęła, a kraina powoli zaczęła znikać, jak sen o poranku. Lila poczuła, że czas wracać. Chociaż był to koniec tej przygody, wiedziała, że magia, którą odkryła, będzie zawsze z nią. To nie była tylko magia śniegu, ale magia marzeń, która mogła zmieniać rzeczywistość. Kiedy wróciła do swojej krainy, nic nie wyglądało inaczej, a jednak wszystko się zmieniło. Drzewa wciąż były zielone, a kwiaty kwitły w pełnym słońcu, ale w jej sercu był już śnieg. Nie ten, który pokrywał ziemię, ale ten, który dawał jej siłę, wiarę i radość. W sercu Lili zawsze będzie miejsce na zimową krainę, na bałwana, na sanki i na marzenia, które nie znają granic. I choć w jej świecie nie było śniegu, Lila wiedziała, że magia istnieje wszędzie, w każdym marzeniu, w każdym sercu, które wierzy w to, co niemożliwe.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.